Siemano widzowie w kolejnym odcinku na tym przepięknym kanale Maciusia 300 i dzisiaj idziemy... Gdzie chcesz iść? A, i z nami jest znowu ten typ walony, znaczy ten Sigma Sigma Drip.
Na górkę! Jamal! A jak nagrywamy, to Raków wygrał 1-0.
Tak. Tak jest widzowie, dzisiaj będziemy świętować po nagranym odcinku. Jutro też będzie filmik o tej 17, drugi odcinek specjalny, a resztę dnia. W ogóle dzisiaj się prawie zabiłem na schodach. <laughs> Śpiewałem sobie Happy Birthday to you i się poślizgnąłem i prawie się zabiłem.
Tak, pamiętam to idealnie. Przed meczem, który wygraliśmy 6-4.
Na spokojnie widzowie.
Mieliśmy, ja miałem asystę i Stary miał asystę.
Tak, ja miałem asystę widzowie i ten oto pan też miał asystę widzowie. Ja tak będę szedł, bo tak jest jedyne rozwiązanie.
Tak.
No widzowie, ja miałem asystę, on miał asystę. Widzowie, no. <laughs> Wszystko miałem, co dużo zapragnie, co nie? Ale mi w łeb świeci.
O nie, ja by ci inaczej zbudowałem. No nie.
Dobra, my iść, widzowie, na górkę.
Wait.
A potem spróbujemy podejść bliżej lasu tam. Spróbujemy, nie mówię, że nam się uda. Ale teraz mało widzę, jak mi to oślepia wszystko.
O.
Widzowie, mam dobrą nowinę, bo za ty... O, ale trik!
Wow!
Chłop wyjął se z gaci telefon. <laughs> A, tak, no.
Zgaś tylko spod kurtki, patrz.
Ale oni tego nie zobaczą.
A.
Ale to tak jest, bo wiesz, bo jak to włączę, to wtedy oni mniej widzą. O, teraz mnie widzą. Ale patrz, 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 patrz to. Robię tak, wyłączam i widzę, że oni jaśniej mnie widzą, to nie?
Mhm.
Może wyglądam jak bebin, ale to nic. I też mało teraz widzę, bo tak jakby... O!
Amir! Amir!
W ogóle ja dzisiaj prawie sobie złamałem rękę i palec, to tak na margines i tak.
Jutro będziemy mieli specjal z jazdy do Sklepaja.
A cicho. A jutro też będą, jutro są dwa odcinki, taka nowość.
Będzie jeden short z jazdy do Sklepaja.
No, będą dwa shorty i...
Nie wiem, czy short, czy filmik, nie wiem.
Dobra, nagramy filmik 3-minutowy. O, i super. Dobra, my już jesteśmy, jak widzicie, ciemno jest. A, powiem wam godzinę. Godzina jest prosta. 17:38 dochodzi. To 30. Marek, idziesz?
Tam jakąś tą kamerę.
Co?
Czy światło mam jakieś widzę.
To jest latarka, Gamonie.
No, latarkę mam jakąś widzę.
Ale mnie, tak mnie to nawala, że to naprawdę jest szok, nie? To jakby nie widzicie tego sami, ale jest tu już creepy, nie? Tak jakby ten odcinek, a w ogóle ja... O, 3 minuty, okej. Okay. 3 minuty byśmy tu szli?
Nie, bo...
Może. A nie, dobra, bo my mieliśmy pierwszą próbę, ale jednak się nie udało, widzowie moi ulubieńsi. Widzowie, nie zapomnijcie o lajkowaniu subskryberów kanałów. Ja nie wiem, czy na tamtym odcinku włączyłem te subskrybery, czy nie, ale no. Nieważne, Mietek, chodź, bo ty masz tutaj drugą latarkę, a ja z jedną... Żuber. No i jakiś widzę dostanie w łeb ale dostał. Dobra, widzowie, idziemy znowu na górkę. Jak mówiłem, wbijajcie na jaki to był TikTok? Jaką ona miała?
Pola jeziora.
No, Polak Gęziara, wpisujcie i tam będziecie mieli... Coś tu walu, słyszałeś?
Co?
Coś tutaj walu, słyszałeś?
Nie.
Dobra, nieważne. Wpisujcie i będziecie, zobaczycie tą górkę, a ja też zrobię... No, u mnie na kanale też widzieliście, ale tu od góry. Dobra, jesteśmy już na górce, widzowie, i tak jakby no jest ciemno jak w pupce, no. Nagram też odcinek z osobno, jak widzowie, jak to się mówi? Kurczaczki, zapomniałem. A tak, no z górki, no. Filmik z górki, jak to wszystko wygląda, mamy tutaj naprawdę ładnie. Wczoraj sprzątaliśmy też tutaj. O, no. Przed nagrywkami sprzątaliśmy też tutaj, na tej górce naszej przepięknej. A ty się bawisz latarką, okej.
Dobra.
A nie, bo ty, a dobra. Mietek się bawi szkłem.
Ej, patrz.
Dobra, Mietek, idziemy tam?
Ej, patrz, patrz, mam światło. Widzisz, co tam światło?
Gdzie? A, no widzę. Mietek, idziemy tam? Ej, przez chwilę coś widziałem, tak się świeciło, nie?
Mhm.
Ej, ja stąd chyba wolę iść.
Nie, co ty tam nasi Amirowie
Ja pierdzie. O, spadłem prawie. A, no tak, Amirowie są, to nie musimy się bić.
Amir kebab.
Ktoś tam siedzi na balkonie, a my się drzemy.
Dobra, ziomeczki, idziemy. Żuber. Idziemy do lasu, wracamy. Nie wywal się, Maciek. Maciek, nie wywal się. O Jezus.
300 km na godzinę.
Ale mnie noga boli. Ej, nie zapomnijcie o subskryberów i lajkowania kanału. I miałem coś powiedzieć, ale a! Jak widzieliście, profilowe na moim kanale się zmieniło. Nagle.
No jak się?
A, musisz sprawdzić, Mietek musi sprawdzić, nie powiem ci jakie. Nie ma Harry Pottera, to nowość, nie? I zamierzam żuber kolejny. No i co, widzowie, idziemy teraz sobie. Idziemy teraz. Widzowie, a teraz mój nosek, widzicie? On? Tak, mój nosek, mój nosek. To jest mój, a tak, no bo ja się tutaj tak przykleiłem do kamery.
A sprawdzę, czy pisali już na kto strzelił w naszej tej.
A no. W ogóle dzisiaj jest mega zimno. W ręce nam tak zimno. Nie mam rękawiczek.
Tam lecieć samolotem. Dzisiaj znowu tej gwiazdy ser.
Ser mi się kręci w głowie już. Ser. A kogo?
Inny ser.
Patrz, możemy patrzeć, kogo oni oglądają. Oni oglądają ten. Jak to się... Milionerów oglądają.
No.
Jak się nazywa prezydent Niemiec w 1939? A to łatwe.
Oj,
A to łatwe.
coś.
<laughs> Tylko tego nie powiem, bo możemy mieć ten na nagrywce.
Pewien Adolf.
Tak, i jak to zaśpiewam, możemy mieć prawa autorskie. Albo nie, coś tam stoi chyba, ty patrz. Coś trzyma naszą hulajnogę? Ja nie wiem, czy to jest krzak, czy coś tam, nie? A w ogóle widzowie zaraz ten. Dobra, zaśpiewamy. Znaczy, no to łatwe, to... Wiecie, co to było za pytanie? Tam był Adolf Hitler, Józef Piłsudski. Józef Piłsudski. I dalej nie zobaczyłem. Jeszcze Anglo Stalin chyba, coś takiego. A dalej nie wiem. Nie pamiętam. Amir jeszcze był. O, ci, ci, ci. Ci, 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 ci.
Pa, idzie kotek do nas. Napiszcie w komentarzach, co wolicie, psy czy koty. Ja wolę to i to.
Amira.
Ja wolę Amira. Widzowie, taka ciekawa, 9 minut, no. Widzowie, idziemy teraz do lasu. I teraz się zaczną bety srety. Pamiętajcie, że my zbieramy do 30 subskryberów. Jak co, to przepraszam was za to światło. A jak co... O kurde. Kopłem kamień przez przypadek. Co ty robisz? A, sprawdzasz naszą ligę. Pokaż. Dodali nam te punkty? Jeszcze nie. A może punkty...
Nie, dodali.
A kliknij na ten mecz, albo na nas. O, i na ten...
6-4.
No i na ten mecz kliknij.
Ale jest zapisane, że dostali.
Dobra, chodźcie. Idziemy teraz przez... Do lasu, chodź.
Dobra.
Chodź, chodź. Bierzemy naszego trójkołowca.
Kogo?
Trójkołowca.
Nie.
A nie, bo jak nam się zgubi, to będzie tyle. I jutro nie będzie shorta. Słyszałeś coś? No to idziemy. Nie, myślałem, że ja coś słyszałem, ale nie wiem. W ogóle jak mi to tak wali w łeb, nie? Te światła. To ja na przykład nic nie... No idź pierwszy może. Nie, brat TikToki ogląda, nie, ja się załamę, nie? Ja się po prostu... Ja idę stąd, nie?
Ja jest zbudowany inaczej set.
Ja wiedzieć o tym sera, ale no Amir, uspokój się. Patrz, patrz tu. Znalazłem plastik, torebeczkę. Jeszcze mam plan nagrać jeden z filmów, jak oglądamy live od Luxury. Ale to nie wiem, czy w tym tygodniu, czy w następnym. Jutro jeszcze będzie odcinek 2. Kurde, czekajcie chwilę, bo mi tak świeci w łeb, że ja już mam tak... No gdzie ty poszedłeś? Czekaj na mnie. Ja się teraz sam boję iść, ja sam nie pójdę. Czekajcie, teraz nie będziecie przez chwilę nic widzieć, nie? Co to takie fioletowe się robi? No, no, dobra, idź tam. No. Przez chwilę nie będziecie widzieć, bo ja oślepłem już tak chwilowo. Nie, że ja już na boskie... Dobra, widzowie, jesteśmy już blisko lasu, nie? Tak. Ja zawsze jak tu idę, to ja... No włączysz... O, no, a nie mi w łeb. Patrz, patrz. Na boisku. Słyszałeś?
A dobra, widzowie, rozjaśniam was. A już on się. Wow, wow, wow. Słyszysz już? Już myślałem, że coś jest za plecami.
Chodź, chodź, chodź.
Gdzie?
No ze mną.
A ja nie wiem, czy ja się boję. Patrz, patrz to, patrz to. Patrz, patrz, patrz. Ej, ziomek, idziemy czy wracamy już? Albo... Co?
To chodź tędy, chodź tędy, chodź tędy, chodź.
Dobra, chodź, my jesteśmy panowie Amirowie.
O kurde!
Kurde, nie strasz mnie, bo się teraz wystraszyłem.
Dobra, nie, no.
Co to jest?
Mikołaj.
Widzowie, znowu są jakieś gwiazdy, nie wiem, czy wy zobaczycie. No.
Było tak 15 gwiazdek w jednym pasie, tak od lewej do prawej od góry.
Jedzie na naszą... Ej, a to nie są takie meteoryty? Ej, ja chyba wiem, co to jest.
Co?
Ej, jednak nie wiem. Ale to są takie gwiazdy.
Alieny.
Ej, a co jeśli to odkrąża całą ziemię? O wow. Patrz, bo
No.
jak to się nazywa? Dzień trwa 24 godziny, co nie? Patrz, tu jest 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 2, 2, 1, 2, 2, 23 gwiazdy w jednym biegunie północnym, widzowie. I tak jakby, no, jedzie gdzieś sobie. O wow, to jest... A, moje oczki.
Chodź tu, chodź.
No dobra, serii, idziesz pierwszy. Ej, co to jest? Ketchup.
Nie.
No to jest ketchup. Słyszałeś? Coś warczało tam, ja nie idę tam. Coś tam warczało, ja słyszałem.
Ja nie.
Ja słyszałem takie...
Chodź tu, chodź tu.
Ale mam dobrą latarkę teraz zobaczymy. Gdzie, tędy?
Tu.
O kurde, ale te duże gwiazdy są. Patrz, ta pierwsza ucieka, ta druga ją goni, nie? Nie wiem, co się stało, widzowie. Kurde, ja muszę też tak... Dobra, nieważne, widzowie. Idziemy teraz, zaraz skończymy odcinek. Coś tam jest w ogóle. Widzisz?
Widzę, ej, tu jedzie.
A gdzie ty patrzysz?
Na to.
Na ten budynek?
No.
A nic za nami nie ma.
No nie świeć mi w łeb, bo ja nie widzę. O, słyszałeś? Dręt, dobra. Widzowie, w nocy jest tu tak strasznie. Wow, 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 jak to szybko leci, teraz zobaczyłem. Ja się wywalić, ser. I patrz, tu gwiazdy też znikają. Coś tam przeszło. Ej, ale ser, chodź. Hono. Amir! Ja pierdzielę, się zląkłem. O kurde, spierdziałem się. Jezus Maria. Ole się przestraszyłem, chłopie, tam twarz była. Chłopie, aż się wywaliłem. Ech, wstaję. Wstaję rano, kulki już gotowe. Co to jest? Co to biegnie? O, ja pierdzielę. Oj, się przestraszyłem, nie? Chłopcie, musimy rano tam iść do lasu, bo w nocy to nie ma bata, że ja tam pójdę. Nie, jakbyśmy mieli większą ekipę, to dobra, no ale spokojnie, nie? Ale jak nas jest tylko dwóch, to nie ma mowy, nie? Za tydzień będę miał latarkę, nie? I będę mógł dawać wam tam światło. Tam jakby, nie? Będziecie widzieć, co ja widzę. I ogólnie super będzie. Dobra, 17. No dobijemy do 20 minut i 7, 18 minut już. Coś żuber potężny. Światło się zapaliło. Ogólnie to jesteśmy na czyjejś posesji. A nie, to dobra, to nie ważne.
Nie, to nie jest kwestia.
To jest moje. Tak jakby. To jest mojego wujka. Dobra, już. Au. Jakie wodorosty, ja pierdzielę. Widzowie, jakie wodorosty. Widzowie, tu są
No sorry.
kałbany. Ej, a co my mieliśmy zrobić potem? Chodź. Auto, chodź. Nie zobaczymy.
Mafia znowu.
Mafia, no. Jak wtedy. Jak będzie trzeci samochód, to znaczy, że mafia. A jak nie będzie, to wszystko spokojnie. Ej, ja teraz tak. Pa, tam jak się świeci, widzisz? Na te drzewa tam? Tam.
Idzie babuszka.
Babcia jakaś idzie. Widzowie, idzie babcia ubrana w taborecie.
Cicho. Ej, weź schowaj tę latarkę.
Patrz, cicho, cicho. A to jest co, jeśli to respondek? Cicho. Ona ma psa w ogóle. Ej, to miało psa. Dobra, idziemy.
Bo ona nie są, bo ona skończyła na wojskowo.
Dobra, idziemy.
Dobra.
Dobra, mission complete. Ale się zląkłem, nie? Jo, jo pierdzielę. Ale się przestraszyłem. Jasny gwint. Widzowie, kończymy odcinek. Myślę, że wam się podobało. Dajcie lajka i subskrybera. Zbieramy 30 subskryberów. Ja pierdzielę, dobra. Siemano, widzowie.